Ten odcinek finałowy 15. edycji programu Taniec z Gwiazdami przejdzie do historii i to nie tylko przez wzgląd na wyjątkowy taniec, ale też na tę scenę pomiędzy tobą a Edytą Górniak. No, muszę przyznać, że już media się rozpisują, o czym rozmawiałyście, kto do kogo podszedł i jak to w ogóle było.
Nie będę mówić, o czym rozmawiałyśmy, bo to są nasze prywatne sprawy. Nie robimy przecież tego na pokaz. Ja podeszłam i się cieszę.
Ale czy można oficjalnie powiedzieć, że już jesteście, no może nie przyjaciółkami, ale no wiesz, że to jest po prostu taki koniec pewnej epoki, która była?
Koniec pewnej epoki, pogodziłyśmy się.
Super. No to trzeba przyznać, że taniec zbliża ludzi, chociaż szkoda trochę Maćka, który wystąpił niesamowicie. Ja widziałam, że po prostu łzy w twoich oczach się pojawiły.
O, bardzo mi szkoda. Jezu, ja już ja nie wiem, a nie, no płakałam, jak Wolfie zachorował, ale mi jest naprawdę bardzo ciężko wzruszyć, bardzo.
Udało się tym ostatnim tańcem.
Tak. Przepiękny był.
A żałujesz, że nie wygrał?